Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 1. Podstawy zarządzania czasem. 1.2. Elementy zarządzania czasem. Zagadnienia. 1. Planowanie. 2. Organizowanie. 3. Monitorowanie. 4. Podsumowanie. 1. Planowanie. Definicja planowania. Planowanie to proces określania celów, strategii i działań niezbędnych do ich osiągnięcia. W zarządzaniu czasem planowanie pomaga zorganizować zadania, ustalić priorytety i efektywnie wykorzystać dostępny czas. Zalety planowania. Klarowność celów. Ustalanie jasnych celów pozwala skoncentrować się na tym, co najważniejsze. Zmniejszenie stresu. Wiedza o tym, co trzeba zrobić i kiedy, redukuje niepewność i stres. Lepsza organizacja. Planowanie pozwala na lepsze rozłożenie zadań w czasie, co zapobiega przeciążeniu pracą. Techniki planowania. SMART. Ustalanie celów, które są specyficzne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i terminowe. Planowanie tygodniowe. Określanie zadań na cały tydzień, co pozwala na lepsze rozłożenie obowiązków i dostosowanie planów do zmieniających się okoliczności. Planowanie dzienne. Tworzenie list zadań na każdy dzień, co pozwala na koncentrację na bieżących obowiązkach. Narzędzia wspierające planowanie. Google Calendar. Narzędzie do tworzenia harmonogramów, ustalania spotkań i synchronizacji z innymi kalendarzami. Microsoft Outlook. Oferuje rozbudowane funkcje kalendarza, przypomnienia i integrację z pocztą e-mail. Todoist. Aplikacja do tworzenia list zadań i projektów, z funkcjami priorytetyzacji i ustalania terminów. Trello. Narzędzie do zarządzania projektami z tablicami i kartami, które ułatwiają organizację i wizualizację zadań. 2. Organizowanie. Definicja organizowania. Organizowanie to proces porządkowania i koordynowania zasobów, w tym czasu, narzędzi i ludzi, w celu efektywnego osiągnięcia wyznaczonych celów. W zarządzaniu czasem organizowanie obejmuje tworzenie struktury pracy, delegowanie zadań i ustalanie procedur.
Zalety organizowania. Zwiększona efektywność. Dobre zorganizowanie pracy pozwala na szybsze i bardziej skuteczne wykonywanie zadań. Zmniejszenie chaosu. Ustalona struktura pracy i jasne procedury pomagają uniknąć zamieszania i błędów. Lepsza współpraca. Jasny podział ról i obowiązków ułatwia współpracę i komunikację w zespole. Techniki organizowania. 5S. Metoda organizacji miejsca pracy, która obejmuje sortowanie, systematyzowanie, sprzątanie, standaryzację i samodyscyplinę. Delegowanie. Przekazywanie odpowiedzialności za wykonanie określonych zadań innym osobom, co pozwala na lepsze wykorzystanie czasu i zasobów. Tworzenie procedur. Ustalanie standardowych procedur i instrukcji, co pozwala na spójne i efektywne wykonywanie zadań. Narzędzia wspierające organizowanie. Asana. Platforma do zarządzania projektami i zadaniami, umożliwiająca tworzenie zadań, wyznaczanie terminów i monitorowanie postępów. Slack. Narzędzie do komunikacji i współpracy w zespole, z funkcjami czatu, połączeń wideo i integracji z innymi aplikacjami. Microsoft Teams. Aplikacja do współpracy, która łączy czat, spotkania, pliki i aplikacje w jednym miejscu. Notion. Wszechstronne narzędzie do zarządzania zadaniami, notatkami, bazami danych i współpracą zespołową. 3. Monitorowanie. Definicja monitorowania. Monitorowanie to proces śledzenia postępów w realizacji zadań i celów, analizowania wyników oraz wprowadzania niezbędnych korekt. W zarządzaniu czasem monitorowanie pozwala na bieżąco oceniać efektywność i dostosowywać plany w zależności od potrzeb. Zalety monitorowania. Świadomość postępów. Regularne śledzenie postępów pozwala na bieżąco oceniać realizację zadań i celów. Wczesne wykrywanie problemów. Monitorowanie pozwala szybko zidentyfikować potencjalne problemy i wprowadzić korekty, zanim staną się poważne. Udoskonalanie procesów. Analiza wyników i postępów umożliwia ciągłe doskonalenie metod pracy i zarządzania czasem. Techniki monitorowania. KPI, Key Performance Indicators, określanie kluczowych wskaźników wydajności, które pozwalają na ocenę postępów i efektywności działań. Regularne przeglądy. Codzienne, tygodniowe lub miesięczne przeglądy planów, harmonogramów i wyników.
Feedback i raportowanie. Regularne zbieranie opinii i raportów od członków zespołu na temat postępów i ewentualnych problemów. Narzędzia wspierające monitorowanie. Toggl. Narzędzie do śledzenia czasu pracy, które umożliwia monitorowanie, ile czasu poświęcamy na różne zadania i projekty. Rescue Time. Aplikacja do analizy czasu spędzanego na komputerze i urządzeniach mobilnych, pomagająca zidentyfikować produktywne i nieproduktywne działania. Clockify. Darmowe narzędzie do śledzenia czasu pracy, które pozwala na monitorowanie czasu spędzanego na różnych zadaniach i projektach. Harvest. Aplikacja do śledzenia czasu pracy i zarządzania projektami, z funkcjami raportowania i fakturowania. 4. Podsumowanie. Efektywne zarządzanie czasem opiera się na trzech kluczowych elementach: planowaniu, organizowaniu i monitorowaniu. Każdy z tych elementów odgrywa istotną rolę w osiąganiu wysokiej produktywności i skuteczności zarówno w życiu zawodowym, jak i osobistym. Poprzez wykorzystanie odpowiednich technik i narzędzi, można znacząco poprawić swoje zdolności zarządzania czasem i osiągnąć zamierzone cele. Efektywne zarządzanie czasem i organizacja pracy. Rozdział 1. Podstawy zarządzania czasem. 1.2. Elementy zarządzania czasem.